Zajęliśmy się tą sprawą.
Powiat poznański rozbroi bombę ekologiczną w gminie Kleszczewo. Nowy port na Warcie, marina w Czerwonaku już otwarta. Starosta poznański uhonorowany nagrodą Pasjonat Sportowej Polski. Powiat poznański rozbroi bombę ekologiczną. To magazyn szkodliwych odpadów w Komornikach w gminie Kleszczewo. Zgromadzono tutaj ponad tysiąc ton chemikaliów.
W magazynie w Komornikach jest wiele różnych substancji w wielu różnych pojemnikach. Są to metalowe beczki, plastikowe beczki, są to również materiały takie jak szmaty nasączone jakimiś substancjami. Są tam również transformatory, czyli elementy olejowe zawierające w sobie być może olej. Jest to składowisko różnych rzeczy o różnym stopniu zagrożenia dla zdrowia ludzi.
W sierpniu tego roku beczki rozszczelniły się, co spowodowało zadymienie i interwencję Straży Pożarnej. W Urzędzie Wojewódzkim zebrał się sztab kryzysowy, który miał podjąć decyzję w sprawie bomby ekologicznej. Jednak przeszkodą okazały się procedury.
Przepisy prawa, które są, obowiązują nas, nie zawsze są do końca precyzyjne. Nie przewidują wszelkich sytuacji, okoliczności, które mogą się wydarzyć. Myśmy podobną sytuację mieli w Pile i tam problem udało się rozwiązać, dlatego że był to grunt Skarbu Państwa i nie było problemu, z czym się okazało, że mamy do czynienia akurat tutaj w Komornikach. Ponieważ właścicielem gruntu jest gmina, a wieczystym użytkownikiem mieszkaniec gminy, więc w związku z powyższym nie można było tej procedury, która była zastosowana w Pile, zastosować.
W tej sytuacji problemem zajął się powiat poznański.
Musimy zamknąć ten proces.
Starosta postarał się o dotację z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w kwocie jednego miliona dwustu tysięcy złotych.
Te środki między innymi są przeznaczone do natychmiastowego usuwania takich zagrożeń, które mogą dla mieszkańców spowodować konsekwencje właściwie już potem niewymierne.
Taką samą kwotę wyłoży budżet powiatu poznańskiego, co jednogłośnie uchwalili radni powiatu na zwołanej specjalnie w tym celu sesji. Utylizacją odpadów zajmie się specjalistyczna firma.
W najbliższym półtora tygodnia podpiszę umowę stosowną z wykonawcą. No i potem szacujemy, że cztery do pięciu tygodni na unieszkodliwienie, wywiezienie, unieszkodliwienie tych odpadów.
Starosta poznański Jan Grabkowski podjął działania zmierzające do takiej zmiany przepisów, która pozwoli unikać podobnych sytuacji w przyszłości.
Na chodniku przystań bokiem, popatrz w lewo bystrym okiem, spójrz w prawo wzrok sokoli, potem znowu spójrz powoli. Jezdnia wolna, mogą spokojnie przejść przez nią przechodnie.
Bezpieczeństwo wzrasta wielce w odblaskowej kamizelce, można by dodać do wierszyka. Dlatego każdy pierwszoklasista z powiatu poznańskiego dostanie takie właśnie wdzianko. To już trzynasty rok akcji Nie wstydźmy się być widoczni prowadzonej przez powiat poznański wraz z policją i strażą pożarną.
W tym roku rozdamy sześć tysięcy kamizelek. W porównaniu do ubiegłego roku to jest razy dwa. To pokazuje, jak szybko przyrasta mieszkańców w powiecie poznańskim i to cieszy. A nasza akcja będzie nadal kontynuowana. Bezpieczeństwo naszych pociech jest najważniejsze.
Kamizelka, tak jak każdy inny element odblaskowy, sprawia, że ubrana w nią osoba, zwłaszcza tak niewysoka, jest lepiej widoczna.
Nosi też się kamizelki, żeby jak auto jedzie, a ty przechodzisz przez pasy, to żeby ciebie widziało z daleka.
W odległości stu do stu pięćdziesięciu metrów kierowca jest w stanie już zauważyć osobę, która jest w kamizelce. To jest w tej chwili wymóg poruszania się w terenie niezabudowanym przy drodze z materiałami, które posiadają odblaski.
Rozdawanie kamizelek to okazja do pogadanki o bezpieczeństwie, nie tylko na drodze, ale i w domu.
Zwracamy uwagę na to, co takiego w tym naszym azylu, jakim jest nasz dom, tym takim azylu bezpieczeństwa, jakim jest dom, czasami jest niebezpieczny, czyli na sytuację pożarową.
Dzieci już od pierwszych dni w szkole uczą się, jak bezpiecznie poruszać się po ulicach.
Nie wolno biegać, tylko iść powoli.
Wychodzimy na spacery, właśnie już w takich kamizelkach odblaskowych, ponieważ je posiadamy w szkole. I na tym spacerze krok po kroku przypominamy sobie właśnie te zasady, rozpoznajemy znaki drogowe, jak przejść przez ulicę. Dzieci są dosyć dobrze przygotowane, aby prawidłowo poruszać się po jezdni.
Starosta poznański osobiście wręczył kamizelki uczniom z Koziegłów i Murowanej Gośliny. Jeszcze w tym miesiącu odblaskowa odzież trafi do pozostałych siedemdziesięciu sześciu szkół w powiecie poznańskim. W sumie od początku akcji powiat ufundował już czterdzieści dwa tysiące kamizelek. Starosta poznański Jan Grabkowski pasjonatem sportowej Polski. Ten zaszczytny tytuł przyznał zarząd klubu Sportowa Polska. Nagrody wręczono na gali Sportowa Polska dwa tysiące czternaście w siedzibie Polskiego Komitetu Olimpijskiego. Kapituła konkursu doceniła zaangażowanie starosty w rozwój i promocję sportu w powiecie poznańskim oraz budowę nowych obiektów sportowych. Eksperci w swej ocenie rozpatrywali wiele kryteriów.
Dochody gminy, wielkość Działania inwestycyjne, ale również w obszarze grup młodzieżowych, sportowych, działań inicjujących wypełnianie wolnego czasu, maratony sportowe, ilość młodzików, którzy zostali w tych lokal, swych lokalnych społeczności wyłonieni poprzez działania samorządów, poprzez działania pasjonatów sportu.
Ostatnie kilkanaście lat to ogromny rozwój sportu masowego w Polsce. Powstają nowe obiekty, mieszkańcy uczestniczą w tysiącach mniejszych lub większych imprez rekreacyjnych i zawodów sportowych. Ten trend ma szansę się utrzymać.
Mamy środki Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, które dzięki temu, że wpływy z totalizatora są coraz większe, będą dalej inwestowane w infrastrukturę sportową. Jeśli chodzi o małe miejscowości, stawiamy na to, żeby sport powszechny był ważniejszy, a może i równie ważny jak sport wyczynowy.
Dobry klimat dla sportu zauważają olimpijczycy, którzy swoją obecnością uświetnili galę Sportowa Polska.
Wiele imprez promuję swoim nazwiskiem, wiele, wiele imprez współorganizuję czy organizuję i wiem, że jest coraz lepiej, coraz więcej świetnych obiektów, naprawdę wysokiej klasy.
Wśród najlepiej rozwijających się sportowo regionów przodują Mazowsze i Wielkopolska, a w niej powiat poznański. Kilkanaście boisk wielofunkcyjnych, stadion lekkoatletyczny w Puszczykowie, rajdy, biegi, triatlon, turniej tenisowy Powiat Poznański Open. To tylko kilka sportowych wizytówek powiatu.
I to pokazuje, że jeżeli coś się chce zrobić, to na przestrzeni kilku lat, poprzez promocję zdrowia, przez sport i ileś boisk, tak, przyszkolnych, przez orliki, przez bieżnie, parki, place zabaw, do budowy stadionu, jeżeli uda się zarazić zarząd, radę, otoczenie, to to jest. Dlatego ja uznaję, że dzisiaj ten medal pasjonat sportowej Polski nie należy się tylko mnie, ale naszemu całemu powiatowi, bo powiat jest cały sportowy.
Klub Sportowa Polska wyróżnił też gminy powiatu poznańskiego. Tytuł Sportowa Gmina dostały Swarzędz, Komorniki i Tarnowo Podgórne. Za sportowe inwestycje nagrodzono gminy Rokietnica i Kórnik. Dla poprawy bezpieczeństwa w regionie Wielkopolska Komenda Policji organizuje cykl debat społecznych. Na jednej z nich w Tarnowie Podgórnym spotkali się mieszkańcy gmin Tarnowo Podgórne, Suchy Las, Rokietnica, Dopiewo i Buk. Najważniejszym postulatem było utworzenie posterunku policji w Dopiewie. Wśród zgłaszanych problemów większość dotyczyła spraw komunikacyjnych. W Chybach brakuje przejścia przez ulicę Szamotulską. Mieszkańcy Ceradza Kościelnego uskarżają się na ruch samochodów ciężarowych. Wszystkie uwagi zostały zanotowane i będą rozpatrzone przez odpowiednie instytucje. Sprawami dróg powiatowych zajmie się starostwo.
Każdy taki wniosek jest analizowany. Jeśli potwierdza się trafność spostrzeżenia, to my to realizujemy.
Uczestnicy spotkania wypełnili ankiety, które pomogą policji ukierunkować swoje działania.
Pierwsze łodzie wpłynęły do mariny w Czerwonaku. Po czterech latach budowy zakończono drugi etap inwestycji. Przy rzece powstał port z umocnionym brzegiem, gdzie można łodzie zacumować, zwodować lub wciągnąć na ląd. Kilkudziesięciu wodniaków z całej Wielkopolski przypłynęło, by razem cieszyć się z nowego obiektu.
Trud wielu ludzi został dokończony i naprawdę wygląda to wspaniale i myślę, że wiele osób tak to odbiera.
Będziemy mogli się tutaj zatrzymać, będziemy mogli sobie się poczęstować, będziemy mogli, mogli sobie jakiś nocleg zorganizować, zatankować się. Także no nie jest to zwykły brzeg z trawą, tylko z pełną prawie infrastrukturą z tego, co tutaj widać.
Warta to świetny szlak wodny, wciąż jednak słabo zagospodarowany. Podobne przystanie mają tylko Puszczykowo, Obrzycko i Międzychód. Czerwonak będzie się starał, żeby tutejsza marina była najlepsza, bo inwestycja nie została jeszcze ukończona.
Chcemy poszerzyć infrastrukturę, będzie można zatankować łódź. Niedługo już będzie można też opróżnić sanitariaty, naładować akumulatory, uzupełnić wodę, będzie można skorzystać w, z gastronomii. Każdego roku w miarę możliwości będziemy poszerzać infrastrukturę.
Marina ma być też miejscem rekreacji dla mieszkańców gminy. Wkrótce powstaną tu boiska i plaża. Muzeum Narodowe Rolnictwa i Przemysłu Rolno-Spożywczego w Szreniawie świętuje jubileusz pięćdziesięciolecia. Zostało powołane do życia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku rozporządzeniem ówczesnego ministra rolnictwa.
Były to dwa, trzy pomieszczenia w pałacu. Znajdowało się ono na terenie wydzielonym z terenu Państwowego Gospodarstwa Rolnego w Szreniawie i początkowo było to jeden, następnie drugi pawilon wystawienniczy.
Dziś to zupełnie inna instytucja. W samej Szreniawie ekspozycja zajmuje dwadzieścia hektarów. Eksponaty wystawione są w kilkunastu pawilonach, a w folwarku można podziwiać maszyny i zwierzęta gospodarskie, często zanikających już ras.
Pokazujemy żywe muzeum. Staramy się, ażeby ludzie zobaczyli u nas uruchomione stare maszyny. Począwszy od sztandarowej takiej y, maszyny, jaką jest produkcji Hipolita Cegielskiego lokomobila, po traktory, po różnego typu urządzenia związane z rolnictwem.
Muzeum ma pięć oddziałów terenowych. W powiecie poznańskim położone są Muzeum Przyrodniczo-Łowieckie w Uzarzewie i Muzeum Pszczelarstwa w Swarzędzu. Pozostałe to Muzea Młynarstwa w Jaraczu, Wikliniarstwa i Chmielarstwa w Nowym Tomyślu oraz Gospodarki Mięsnej w Sielinku.